Witam wszystkich, nazywam się doktor Grażyna Torbicka. Dzisiaj poruszymy ważny temat, o którym być może wstydzicie się mówić, a nawet uważacie za nieco krępujący, ale jest on ściśle związany ze zdrowiem i szczęściem każdego z nas, a zwłaszcza naszych drogich rodziców i dziadków. Tematem tym jest życie seksualne osób starszych. Witam wszystkich, nazywam się doktor Grażyna Torbicka. Dzisiaj poruszymy ważny temat, o którym być może wstydzicie się mówić, a nawet uważacie za nieco krępujący, ale jest on ściśle związany ze zdrowiem i szczęściem każdego z nas, a zwłaszcza naszych drogich rodziców i dziadków. Tematem tym jest życie seksualne osób starszych. Wielu starszych panów i pań na dźwięk tych słów może pokręcić głową, myśląc: pani doktor, przecież my już jesteśmy starzy, stare małżeństwo, dzieci mamy już dorosłe. O jakim seksie pani mówi? To sprawy dla młodych. Jeśli naprawdę tak myślicie, to musicie uważnie obejrzeć ten materiał, ponieważ jest pewna bardzo ważna koncepcja, którą doktor Torbicka musi pomóc wam najpierw ugruntować, mianowicie, że seks jest normalną potrzebą przez całe nasze życie. Nigdy nie był i nie jest zarezerwowany wyłącznie dla młodych ludzi. Zanim jednak zagłębimy się w piękno i zdrowotne korzyści płynące z seksu, muszę was bardzo poważnie ostrzec. W procesie cieszenia się intymnością, pozornie pełen miłości akt może w rzeczywistości kryć śmiertelne ryzyko. Doszło nawet do prawdziwych tragedii za granicą. Czym dokładnie jest ta niebezpieczna mina? Jak może w jednej chwili zamienić słodycz w tragedię? Proszę, bądźcie cierpliwi i czytajcie dalej. Później szczegółowo odkryję ten zagrażający życiu sekret. A teraz wróćmy do podstaw i porozmawiajmy o tym, dlaczego musimy tak poważnie traktować dojrzały seks. Musimy szczerze zmierzyć się z problemem. W naszym społeczeństwie i kulturze ludzie zawsze czują się niezręcznie i są zażenowani, mówiąc o seksie wśród osób starszych. Jeden, dwa, trzy, cztery. Przyczyny tego stanu rzeczy są w rzeczywistości bardzo złożone. Wiele osób uważa, że gdy się starzejemy, powinniśmy być stateczni, pełni godności i wolni od pożądania. Zmieniamy rolę z rodziców na dziadków. Oczekiwania społeczne i samoświadomość zdają się po cichu odrywać od nas etykietę seksualności. Z drugiej strony istnieje wiele głębszych barier psychologicznych. Na przykład, widząc, że ich skóra staje się coraz bardziej wiotka, a sylwetka traci kształt, wiele osób odczuwa niepokój związany z obrazem własnego ciała i czuje, że nie jest już atrakcyjna. Czują się gorsi, rozbierając się przed swoimi partnerami. Niektórzy martwią się, co pomyślą ich dzieci, Jeśli dowiedzą się, że w tak podeszłym wieku wciąż interesują ich takie sprawy, czy pomyślą, że nie mają szacunku dla starszych? Te tysiące węzłów w ich sercach stały się niewidzialnymi murami, które po cichu zamykają pragnienie intymności u wielu seniorów. Ale często widzę to w gabinecie. Prawdziwe i pilne potrzeby kryjące się za tymi murami. Spotkałam kiedyś uroczą starszą parę. Pani Aniela ma ponad siedemdziesiąt lat, a jej mąż, pan Jan, ma już dziewięćdziesiąt lat. Ich synowa, która towarzyszyła I M z pewnym zaniepokojeniem, powiedziała mi z zażenowaniem, że pani Aniela często w środku nocy kłóci się z panem Janem o drobiazgi, a nawet go bije, zostawiając siniaki i zadrapania. Na pytanie dlaczego, oboje starsi państwo zaczerwienili się i jąkali, nie mogąc nic powiedzieć. Później członkowie rodziny zapytali pana Jana nie wprost, a staruszek powiedział bardzo skrzywdzonym i cichym głosem, że to dlatego, że żona go odrzuciła i czuł, że straciła nim zainteresowanie. Rodzina uznała to za niewiarygodne. Z jednej strony czuli niepokój, a z drugiej byli zdezorientowani, myśląc, dlaczego on wciąż to robi w swoim wieku. Czy chodzi o to seksualne zainteresowanie? Później, podczas konsultacji, skorzystałam z okazji, by porozmawiać z panią Anielą na osobności. W prywatnym otoczeniu, bez nikogo w pobliżu, pani Aniela w końcu opuściła gardę i ze łzami w oczach opowiedziała mi wszystko, co leżało jej na sercu. Powiedziała, że kiedy byli młodzi, mieli bardzo dobre relacje, ale kiedy się poznali, pan Jan był w złym stanie zdrowia i nie był w stanie nic zrobić. Pani Aniela uznała, że to w porządku. Posiadanie towarzysza na starość, kogoś, z kim można porozmawiać i wzajemnie się wspierać, było ważniejsze niż wszystko inne. Niespodziewanie, pod troskliwą opieką pani Anieli, zdrowie pana Jana poprawiło się, a jego funkcje seksualne wróciły, stając się nawet dość silne. Przez dziesięciolecia ich życie małżeńskie było harmonijne i satysfakcjonujące. Pani Aniela powiedziała: Pani doktor Torbicka, to nie jest tylko potrzeba fizyczna, to uczucie. To uczucie bycia kochaną. Czuję się potrzebna i czujemy, że jesteśmy kimś więcej niż tylko współlokatorami śpiącymi w tym samym łóżku. Teraz, gdy jest starsza, chociaż jej siła fizyczna nie jest już taka jak kiedyś, a ich częstotliwość jest mniejsza, wciąż pragnie utrzymać najintymniejszą więź między mężem a żoną. Kiedy czuje obojętność męża, uczucie bycia ignorowaną i odrzuconą sprawia, że jest smutna i zła, a jej emocje wymykają się spod kontroli. Ta historia uczy nas, że seks w starszym wieku znaczy o wiele więcej niż nam się wydaje. Chodzi o miłość, poczucie własnej wartości, więź i potwierdzenie naszej witalności. W rzeczywistości dane naukowe w pełni popierają ten pogląd.
Duże badanie przeprowadzone w Stanach Zjednoczonych pokazuje, że częstotliwość życia seksualnego rzeczywiście maleje z wiekiem. Ludzie około pięćdziesiąt roku życia uprawiają seks średnio około pięć razy w miesiącu, a do sześćdziesiąt pięć roku życia może spaść do raz na miesiąc. Ale proszę zwrócić uwagę na wniosek z badania. Jest to spadek, a nie zniknięcie. Co jeszcze ciekawsze, badania wykazały, że ci, którzy mieli częstszy seks w młodości, będą go mieli mniej w miarę starzenia się, ale ich poziom aktywności wciąż będzie wyższy niż u rówieśników. Nasze własne polskie dane z badań również pokazują, że ponad połowa osób starszych w wieku od pięćdziesięciu pięciu do sześćdziesięciu jeden lat uprawia seks co najmniej raz w miesiącu. trzy. Odsetek osób po sześćdziesiątym roku życia w związkach małżeńskich, które deklarują aktywność seksualną, wynosi nawet pięćdziesiąt pięć do siedemdziesięciu procent. A więc proszę, pójdźcie za moim przykładem i odrzućcie tę przestarzałą koncepcję. Dążenie do przyjemności z seksu jest waszym prawem i jest to najlepszy sposób, aby pokazać, że wciąż jesteście zdrowi fizycznie i psychicznie. Kiedy traktujemy seks jako zdrowe i regularne ćwiczenie, odkryjecie, że może przynieść naszym ciałom więcej niespodzianek niż chodzenie na siłownię czy przyjmowanie suplementów diety. Wiele osób myśli o tym tylko jako o przyjemnej rzeczy, ale w medycynie jest to również kompleksowa opieka fizyczna i psychiczna. Jest to samo w sobie ćwiczenie aerobowe, o umiarkowanej intensywności. W trakcie procesu nasze tętno przyspiesza, oddech staje się głębszy, a krążenie krwi przyspiesza. Jest to bardzo pomocne we wzmacnianiu funkcji sercowo-płucnej i promowaniu metabolizmu. Istnieją nawet badania, które pokazują, że regularne życie seksualne pomaga stabilizować ciśnienie krwi i zmniejszać ryzyko zawału serca i udaru mózgu. Nie tylko to, jest to również najpotężniejszy naturalny środek przeciwbólowy i nasenny. Podczas orgazmu nasz mózg uwalnia dużą ilość endorfin, które są naturalną morfiną organizmu o silnym działaniu przeciwbólowym. Ma nieoczekiwane efekty w łagodzeniu zapalenia stawów, przewlekłego bólu pleców i tak dalej. Po seksie organizm wydziela również oksytocynę i prolaktynę. Te dwa hormony sprawiają, że ludzie czują się niezwykle zrelaksowani i spokojni. To najlepsza naturalna recepta na leczenie bezsenności. Z perspektywy odporności jest to bardziej jak tarcza. Badanie na jednym z zagranicznych uniwersytetów wykazało, że ludzie, którzy uprawiają seks raz lub dwa razy w tygodniu, mają znacznie wyższy poziom immunoglobuliny A w organizmie niż ci, którzy nie uprawiają seksu. Ta immunoglobulina A jest pierwszą linią obrony naszego organizmu przed wirusami, takimi jak przeziębienie i grypa. Dlatego regularny seks jest równoznaczny z budowaniem silniejszej tarczy dla naszego ciała.
Jednocześnie jest to również fontanna młodości, która opóźnia starzenie, szczególnie dla naszych przyjaciółek. Umiarkowany seks może skutecznie stymulować jajniki, spowalniać degenerację ich funkcji fizjologicznych, promować równowagę układu hormonalnego i sprawiać, że wyglądamy na bardziej energiczne. Dla mężczyzn udowodniono również, że regularna ejakulacja jest związana ze zmniejszonym ryzykiem raka prostaty. W ostatnich latach niektóre interesujące badania wykazały, że osoby starsze, które utrzymują regularny seks, mają lepszą pamięć. Mogą również osiągać lepsze wyniki w testach pamięci i funkcji poznawczych. Może to być spowodowane tym, że aktywność seksualna może promować wzrost komórek w hipokampie, który jest kluczowym obszarem w naszym mózgu kontrolującym pamięć. Co ważniejsze, jest to najlepsze antidotum na depresję i lęk. Starość często towarzyszy samotność i poczucie straty. Seks jest ostateczną, intymną więzią między parami, która może zapewnić silne wsparcie psychiczne i jest kluczowym czynnikiem w walce ze starzeniem się. Najpotężniejsza broń przeciwko depresji starczej. Oczywiście musimy również naukowo i obiektywnie przyznać, że wraz z wiekiem nasze ciała ulegają pewnym zmianom. Zmiany te mogą wpływać na jakość naszego życia seksualnego, ale kluczem jest stawienie im czoła z odpowiednią wiedzą i otwartym umysłem, a nie wycofywanie się i poddawanie z powodu trudności. Dla starszych mężczyzn najczęstszym wyzwaniem są zaburzenia erekcji, co potocznie nazywamy impotencją. Wielu starszych mężczyzn uważałoby to za wielki wstyd i upokorzenie i wolałoby cierpieć w milczeniu, niż szukać pomocy medycznej. W rzeczywistości jest to bardzo błędna i niebezpieczna koncepcja. Powinniście wiedzieć, że odsetek mężczyzn w średnim i starszym wieku doświadczających tego problemu jest bardzo wysoki. Zdecydowanie nie jesteście sami. Co więcej, często nie jest to tylko prosty problem z funkcją seksualną, ale bardziej jak alarm zdrowotny, który często jest związany z cukrzycą, nadciśnieniem, chorobami serca. Jest to ściśle związane z chorobami przewlekłymi, takimi jak cukrzyca, które mogą uszkodzić nasze nerwy obwodowe i naczynia krwionośne, bezpośrednio wpływając na funkcję erekcji. Więc jeśli zauważycie ten stan, potraktujcie go jako przypomnienie od waszego ciała, że powinniście poddać się szczegółowym badaniom kontrolnym. Dzisiejsza medycyna jest bardzo zaawansowana. Dopóki odważnie szukacie pomocy urologa, większość problemów można poprawić. Dla starszych kobiet po menopauzie, z powodu gwałtownego spadku estrogenu w organizmie, najbardziej bezpośrednim wpływem na życie seksualne jest suchość i atrofia pochwy, co sprawia, że łatwo odczuwać ból podczas stosunku. Wiele starszych kobiet zaczyna obawiać się i opierać seksowi z powodu bólu, a z czasem staje się to błędnym kołem. W rzeczywistości ten problem można całkowicie rozwiązać.
Najprostszym i najbardziej bezpośrednim sposobem jest użycie wysokiej jakości lubrykantów na bazie wody. Nie jest to coś, czego należy się wstydzić, ale jest to dbanie o swoje ciało. Jednocześnie powinniście mieć wystarczającą komunikację ze swoim partnerem, aby wydłużyć czas gry wstępnej. Dojrzałe ciało potrzebuje więcej czasu i pieszczot, aby się obudzić. Jeśli sucha atrofia jest poważniejsza, nie bójcie się szukać pomocy ginekologa. Lekarz może przepisać bezpieczne miejscowe kremy estrogenowe lub czopki, aby pomóc poprawić zdrowie pochwy w zależności od waszego stanu. Wiedząc to, naszym ostatecznym celem jest cieszenie się życiem seksualnym, które jest zarówno przyjemne, jak i bezpieczne. Musimy nauczyć się sztuki dojrzałej intymności. Najważniejszym fundamentem tej sztuki, ważniejszym niż jakakolwiek inna technika, jest komunikacja. Opowiedzcie swojemu partnerowi szczerze o swoich uczuciach, pragnieniach i obawach. Na przykład możecie powiedzieć: jestem dziś zmęczony, a może po prostu się przytulimy? Lub która pozycja jest dla mnie wygodniejsza, a która sprawia, że bolą mnie stawy. Bądźcie szczerzy. Szczera komunikacja może uniknąć wielu nieporozumień i zranień oraz zbliżyć do siebie relacje. Taka komunikacja może również pomóc nam na nowo zdefiniować seks i uwolnić naszą wyobraźnię. Kto powiedział, że seks musi być równoznaczny ze stosunkiem seksualnym? Czułe objęcie, czuły pocałunek, wzajemna pieszczota, kąpiel i masaż mogą być częścią życia seksualnego. Możemy nauczyć się metody zwanej treningiem skupienia na zmysłach, która nie opiera się na stosunku seksualnym ani orgazmie. W tym celu pary na zmianę pieszczą swoje ciała z uwagą i bez erotycznych intencji, na nowo odkrywając i ciesząc się przyjemnością i relaksem płynącym z prostego dotyku. Ta praktyka może znacznie zmniejszyć lęk przed wykonaniem i zamienić intymność w zabawną eksplorację. W rzeczywistości dla dojrzałych par prawdziwa gra wstępna zaczyna się w ciągu dnia od filiżanki ciepłej herbaty, spaceru ręka w rękę, szczerego komplementu i czułego spojrzenia. Te codzienne nagromadzone więzi emocjonalne są najlepszym paliwem do rozpalenia namiętności nocy. Mówiąc o tym, chcę poruszyć bardziej osobisty, ale również bardzo ważny temat, jakim jest masturbacja. Dla singli, wdów lub osób starszych, których partnerzy nie są w stanie uprawiać seksu z powodów zdrowotnych, zaspokajanie swoich potrzeb seksualnych poprzez samoeksplorację jest z medycznego punktu widzenia bardzo zdrową i normalną rzeczą. Może to również przynieść wszystkie korzyści fizyczne, o których wspomnieliśmy powyżej. Korzyści psychologiczne obejmują ulgę w stresie, pomoc w zasypianiu oraz utrzymanie zdrowia i witalności seksualnej. To nie jest coś, czego należy się wstydzić. To sposób, w jaki możemy dbać o siebie i zaspokajać własne potrzeby.
Mówiąc o samotności lub utracie współmałżonka, nasuwa się kolejne pytanie, przed którym staje wielu starszych dorosłych. Czy możliwe lub właściwe jest rozpoczynanie nowego intymnego związku w późniejszych latach? Jest to splecione z lojalnością wobec zmarłego partnera, troską o perspektywy dzieci i strachem przed nieznanym związkiem. Doktor Torbicka chce wam powiedzieć, że dążenie do szczęścia jest waszym prawem przez całe życie i nie zmienia się to z wiekiem. Jeśli macie szczęście spotkać kogoś, kto sprawi, że wasze serce znów zabije mocniej, proszę, bądźcie odważni i spróbujcie. Ale jednocześnie, jako lekarz, chcę wam przypomnieć o czymś bardzo, bardzo ważnym, bezpiecznym seksie. Wiele osób uważa, że choroby przenoszone drogą płciową są wyłącznością młodych ludzi, co jest bardzo niebezpiecznym nieporozumieniem. W ostatnich latach zdrowie seksualne osób starszych na całym świecie pogarsza się. Wskaźnik zakażeń chorobami stale rośnie z powodu ogólnego braku świadomości. Więc jeśli rozpoczynacie nowy związek, proszę używajcie prezerwatyw. To nie tylko ochrona siebie, ale także ochrona partnera. Bardzo odpowiedzialne jest również wspólne wykonanie badań kontrolnych, zanim związek się ustabilizuje. Oczywiście, ciesząc się intymnością, musimy również wziąć pod uwagę pewne szczególne warunki zdrowotne. Na przykład przyjaciele z zapaleniem stawów mogą spróbować umieścić poduszki pod ciałem, aby podeprzeć stawy lub wybrać mniej forsowną pozycję, taką jak leżenie na boku. Ci, którzy właśnie przeszli operację biodra lub prostaty, muszą postępować zgodnie z instrukcjami chirurga i postępować krok po kroku. Nie spieszcie się. Często zdarza się również, że jeden z małżonków ma silniejsze pragnienie niż drugi. Nie interpretujcie niechęci partnera jako już cię nie kocha. Może po prostu są zmęczeni. Może to z powodu złego samopoczucia lub działania leków. W tym czasie potrzebna jest delikatna komunikacja, aby znaleźć wzajemnie akceptowalny sposób na intymność. Możemy tego nie robić dzisiaj, ale wciąż możemy czuć miłość i więź, przytulając się do snu. Teraz, gdy dowiedzieliśmy się tak wiele o tym, jak cieszyć się zdrowym i szczęśliwym życiem seksualnym jako dojrzały dorosły, nadszedł czas, aby ujawnić śmiertelny sekret, o którym wspomniałam na początku. Co to za pozornie słodki, ale potencjalnie śmiertelny czyn? Odpowiedzią jest energiczne całowanie lub ssanie szyi. Muszę to wam jeszcze raz szczegółowo wyjaśnić, ponieważ jest to kwestia życia i śmierci. Nasza szyja jest arterią komunikacyjną ludzkiego ciała. Skóra jest bardzo cienka, ale pod nią znajdują się niezwykle ważne naczynia krwionośne i nerwy. Najważniejsze z nich to lewa i prawa tętnica szyjna. Są jak dwie autostrady odpowiedzialne za dostarczanie ciągłego przepływu świeżej krwi pompowanej przez serce do naszych mózgów.
Kiedy energicznie całujemy lub ssiemy szyję, istnieją dwa ogromne ryzyka. Pierwszym ryzykiem jest utworzenie ruchomej bomby, zakrzepu krwi. Silne ssanie ust może uszkodzić delikatną wewnętrzną ścianę tętnicy szyjnej i utworzyć nieprawidłowy skrzep krwi, zakrzep. Jeśli ten skrzep się oderwie, będzie jak ruchoma bomba. Bomba pędzi w górę wzdłuż przepływu krwi. Naczynia krwionośne w mózgu są jak złożona sieć uliczek. Gdy bomba wpadnie i zablokuje ważną uliczkę, natychmiast wywoła udar niedokrwienny, powodując porażenie połowicze, afazję, a nawet śmierć. Drugim ryzykiem jest uruchomienie przełącznika obniżającego ciśnienie w naszej szyi, czyli zatoki tętnicy szyjnej. Jest to bardzo wrażliwy receptor ciśnienia. Jeśli zostanie mocno naciśnięty lub zassany, może spowodować, że organizm błędnie pomyśli, że ciśnienie krwi nagle wzrosło i aktywuje mechanizm awaryjnego obniżania ciśnienia krwi, powodując gwałtowne spowolnienie bicia serca, gwałtowny spadek ciśnienia krwi, a nawet chwilowe omdlenie i zatrzymanie akcji serca. Dlatego proszę, koniecznie powiedzcie swojemu partnerowi, że szyja jest strefą zakazaną. Można ją delikatnie głaskać rękami, ale absolutnie nie wolno jej mocno całować ani ssać. Jednocześnie proszę zapamiętać sygnały alarmowe udaru. Lekarze mają prosty mnemotechniczny skrót o nazwie FAST, który polega na obserwacji. Czy twarz, face, nagle się wykrzywia, czy ramię, arm, nagle traci siłę po jednej stronie, czy mowa, speech, nagle staje się niewyraźna. Jeśli wystąpi którykolwiek z powyższych objawów, musicie wykorzystać czas, time, i natychmiast zadzwonić pod numer alarmowy. Po tak długiej rozmowie doktor Torbicka chce powiedzieć wszystkim, że seks jest pięknym darem danym nam przez Boga. Nie powinien być on skarbem, który z wiekiem należy zamknąć na klucz. Czuję raczej, że w dojrzałych związkach jest wyjątkowe piękno, którego nie można doświadczyć w młodości. Brakuje w nim presji przekazywania rodu i lęku przed dążeniem do wydajności, które mieliśmy w młodości. Zamiast tego ma więcej zaufania, cichego zrozumienia i ciepła, które gromadziły się przez lata. Jest to klucz, który może otworzyć drzwi do zdrowia, szczęścia i głębokiej więzi duchowej. Mam nadzieję, że dzisiejsze spotkanie może być jak ciepła i profesjonalna recepta, która pomoże wszystkim uwolnić się od wewnętrznych ograniczeń i przyjąć bardziej otwartą i zdrową postawę wobec intymności w dorosłości. Pamiętajcie, aby otwarcie komunikować się z partnerem, żyć w zgodzie ze swoim ciałem i odważnie szukać pomocy u profesjonalnego lekarza, gdy jest to potrzebne. Życzę każdemu panu, pani, dziadkowi i babci zdrowej, bezpiecznej i pełnej miłości starości. Nazywam się doktor Grażyna Torbicka. Do zobaczenia następnym razem.